Dzień dobry, witam serdecznie na dzisiejszy blog. I chciałbym to poświęcić sprawa, która obecnie się dzieje, to jest sprawa ACTA. Bardzo się cieszę, że doszło do tego, że rozmawiamy o tym. Uważam, że to jest bardzo, bardzo potrzebne. Bardzo mi się podoba podejścia i pana ministra Boniego oraz obecnie pana premiera, którzy przeprosili właśnie za brak konsultacji społecznej. I mam nadzieję, że te rozmowy, które się odbywają, doprowadzi do rozwiania wszelkich wątpliwości dotyczących tej sprawy. Osobiście żywiam taką nadzieję, że dojdzie do debaty też w parlamencie oraz w Parlamencie Europejskiego, żeby analizować wszelkie zapisy tej umowie, gdyż uważam, że każda tego rodzaju umowy, który może doprowadzić do ograniczenia swobód obywatelskich i wolności obywatelskich, powinno być wręcz odrzucone. Takie jest moje osobiste zdanie na ten temat. Mam nadzieję, że wszelkie z tym problemem będzie rozwiązane. I chcę też powiedzieć, że to jest też dla nas nauczka na przyszłość, że warto rozmawiać, warto słuchać społeczeństwa, warto wiedzieć, co myślą, dlatego że zostaliśmy wybrani przez obywateli. Nie reprezentujemy siebie, reprezentujemy właśnie państwa. Powinniśmy pytać i dowiedzieć się, co państwo mają do powiedzenia i reprezentować tych punkt widzenia. Więc jeszcze raz bardzo się cieszę i dziękuję wszystkim, którzy poruszyli tą sprawę, wszystkim, którzy pisali do mnie, wszyscy, którzy wysyłali dokument. Bardzo dziękuję i mam nadzieję, że teraz doprowadzimy sprawę do odpowiedniego końca. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.